Witam Was serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się bardzo ważnym tematem – prawidłowe oczyszczanie naszej cery. Wydawałoby się temat bardzo łatwy i oczywisty, ale jednak przysparza wiele pytań i wątpliwości. Półki sklepowe wręcz uginają się od ilości proponowanych produktów do demakijażu, do mycia, do oczyszczania, żele, pianki, mleczka, płyny micelarne, szczoteczki. Co wybrać? Obejrzyj ten filmik i dowiedz się, jak prawidłowo oczyszczać cerę. Oczyszczanie skóry jest to absolutna podstawa codziennej pielęgnacji w każdym wieku, niezależnie od płci i rasy. To jest krok do zachowania zdrowej skóry. Pomijanie oczyszczania lub oczyszczanie niestosowne do rodzaju cery może skutkować pojawianiem się niedoskonałości w postaci zaskórników, krostek, szorstkości skóry, przesuszeniem lub odwrotnie, nadmiernym wydzielaniem sebum, szarością, nierównym kolorytem tej skóry, no i też przedwczesnym starzeniem. Badania wykazują, że zanieczyszczone powietrze, jak i promieniowanie słoneczne wpływa bardzo negatywnie na stan zdrowia naszej skóry i bardzo mocno przyspiesza starzenie skóry. No, jak wiecie, istnieje bardzo dużo źródeł, które zmieniają jakość powietrza i zwiększają stężenie właśnie zanieczyszczeń pochodzących ze spalin samochodowych, fabryk czy dymu chociażby tytoniowego. Z naszą skórą codziennie stykają się metale ciężkie, również różne alergeny i zanieczyszczenia. Wszystkie te wymienione zanieczyszczenia powietrza wywołują uszkodzenia w warstwach skóry, jednak najbardziej szkodliwy jest smog, który przyczynia się również do powstawania wolnych rodników i zanieczyszcza skórę również na poziomie komórkowym. Bardzo ważne jest codzienne oczyszczanie cery i jak to zrobić prawidłowo. Przede wszystkim, nawet jak jesteśmy bardzo zmęczone, musimy wprowadzić sobie taki nawyk w życie, aby wykonać demakijaż przed snem każdego wieczoru. Skóra wokół oczu jest bardzo cienka i najszybciej się starzeje. Spanie w makijażu niestety nie pozwala na regenerację tej wrażliwej i delikatnej okolicy, skutkuje przesuszeniem i bardzo szybko pojawiają się zmarszczki już w bardzo młodym wieku. Proponujemy płyn do demakijażu oczu OrganicSeries, który jest bardzo skuteczny, delikatny i usuwa także wodoodporną maskarę.
Ale demakijaż to nie wszystko. Ważne jest również mm, oczyszczenie skóry z różnych zanieczyszczeń. Bez względu na to, czy do demakijażu użyjesz płynu micelarnego, oleju czy mleczka, ważne jest także mycie skóry. W procesie oczyszczania skóry yy, twarzy powinien być chociaż jeden kosmetyk, który łączymy z wodą. Sprzyja to bardzo dokładnemu oczyszczeniu, ale także pozbyciu się właśnie takiej tłustej warstwy, którą zostawiły produkty do demakijażu. Z produktów OrganicSeries polecam Wam żel do demakijażu. Jego bardzo delikatna, taka łagodząca formuła jest doskonała do każdego typu skóry, również do skór wrażliwych. A drugim produktem idealnym do takiej domowej pielęgnacji jest żel do mycia twarzy. On zawiera mieszankę cennych ekstraktów roślinnych o właściwościach bardzo głęboko oczyszczających i jest zalecany do codziennego stosowania wieczornego i porannego. Dlaczego mycie po demakijażu jest takie ważne? Preparaty do demakijażu w postaci mleczka, czy płynu micelarnego, czy nawet oleju zawierają środki powierzchniowo czynne, czyli detergenty. Pozostawiają one tłustą powłokę na skórze.